Hejka kochani, witam was serdecznie. To tak, do takich luźnych zadań używam sobie komputera, a do takich bardziej zaawansowanych zajęć używam serwerów. Tu mamy taki na razie mały nieład, bo tu są te przewody, tak, tak, w takim nieładzie te U S B, ale już niedługo będzie tak ładnie, że po prostu przewody U S B, te huby, które tutaj widać, są tylko tymczasowe, a to wszystko będzie bardzo pięknie, ładnie uporządkowane. To tylko przez jakiś czas taki nieład jest, bo na razie tutaj jest dużo takich rzeczy, no w sensie modernizacji przeprowadzanych i tego typu. Jest dlatego na razie taki nieład. No. Teraz sobie tak na luzie korzystam z różnych e, rzeczy. Dopiero sobie zrobiłem przerwy po no, żmudnym czyszczeniu witryny kryształów. Za dwie trzy godziny będę dywan szorował i sobie zrobiłem przerwę, ale teraz idę jeszcze do kościółka na roratę i na mszę. No i tak się przyspieszę w tym momencie, tak na szybko nagrywam ten film. No ale powiem wam, że no, do takich luźnych zajęć to tam jest właśnie komputer, który jest w formie N A S a yy, skojarzony. No i tu mam właśnie trzy komputery, z których sobie tak na luzie korzystam. Tam mają trochę fajnych kart graficznych. Jest spok, spoko. No a do takich bardziej zaawansowanych, tak jak już mówiłem, projektów, takich różnych prac, czy multimedia, czy technologia, to głównie są używane serwery. No. Do pracy przy technologii, czy na przykład przy samplowaniu tego typu rzeczy związanych z mocą obliczeniową rzeczy, to przeważnie właśnie używam tak zwanych maszyn roboczych serwerów. No. A komputerek właśnie jest tak na luzie, właśnie do takich luźnych zajęć. No. No dobra, no to hejka, muszę grzać. Hej.